Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła wraz z krótkim komentarzem Luz de Maryi po orędziu. 13 marca 2022. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, jako Książę Wojsk Niebieskich błogosławię was i przynoszę wam Boże Słowo, abyście się przygotowali. Jesteście ukochanymi dziećmi Przenajświętszej Trójcy oraz naszej Królowej Matki Czasów Ostatecznych. Staniecie wobec prób we wszystkich aspektach, ale nade wszystko w wierze. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, przeżyjcie ten Wielki Post świadomie, tak jak nigdy wcześniej go nie przeżyliście. Miejcie przed sobą Boże miłosierdzie, abyście się poprawili. Ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Jako Kościół musicie wzmocnić się w wierze. Siepacze Antychrysta narzucają światu nową religię jako jedyną i prawdziwą. Mam wam ukazać, że nie jest prawdziwa, ani nie pochodzi od naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, ale jest zrodzona z wnętrzności samego szatana, stworzona, by Antychryst was opanował. Zbliża się już, nasycona przymusem, prześladowaniem, niezgodą, kłamstwami, nienawiścią i zdradą. Chrześcijanie powrócą do katakumb, w których będzie prawdziwe światło, którego demon nie może zgasić. Człowiek niedowiarek woli negować proroctwa. Porównaj pierwszy list do Tesaloniczan 5:20. Niż zaakceptować to, co już niektórzy ludzie przeżywają. Ból wojny, nieoczekiwaną śmierć, niesprawiedliwość, terror i przerażenie. Jako książę wojsk niebieskich muszę wam powiedzieć, czy też w innym tłumaczeniu potwierdzić, że wojna to nie słowo, lecz czyny bolesne i krwawe.
Przygotowane plany podboju Europy i części Ameryki wraz z niektórymi wyspami i niektórymi krajami Wschodu, przez co ludzie będą obcymi i przybyszami, przechodząc z kraju do kraju. Zostaniecie zaskoczeni, nawet o tym nie pomyślawszy. Prześladowcy przybędą nieoczekiwani i niczym zaraza najadą was przez powietrze i ląd. W swojej żądzy stania się panami Europy zdobędą wiele krajów. Ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, zmierzacie ku drodze głodu z powodu wojny, która niczym zaraza rozprzestrzenia się z kraju do kraju. Wzywam was do potraktowania poważnie aktualnych wydarzeń. Rozszerzają się one w miarę tego, jak następuje zdrada. Z jednego miejsca na drugie, nade wszystko na Bałkanach, gdzie dociera zdrada i śmierć. Lud naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa będzie obcym i przychodniem. Będzie przechodził z jednego miejsca na drugie, w miarę jak niepowstrzymanie i nieubłaganie będą się posuwać naprzód macki wojny. Mówię do was dokładnymi słowami. Jedna chwila będzie się wydawać długimi latami wobec ludzkiej niedoli, z jaką będziecie musieli żyć. Musicie być przygotowani, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, przygotowani, aby stawić czoła nie tylko furii przyrody, lecz także nagłej ucieczce z narodu, w którym żyjecie, wobec nagłej i nieoczekiwanej przez was inwazji. Europa zostanie zdobyta z wielu punktów, czy też w innym tłumaczeniu w wielu punktach. Inwazja na narody będzie nagła i bez ostrzeżenia. Będzie przez was nieoczekiwana.
Będziecie przy swoich domowych zajęciach, gdy usłyszycie i zobaczycie samoloty nad wami i uzbrojenie wojenne, jak wchodzi do waszych krajów. Ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się. Módlcie się nie ustając o zbawienie dusz. W sprawie głodu na całej planecie i za niewinnych, którzy cierpią. Bądźcie ludźmi należącymi do dobra. Uczestniczcie w celebracji eucharystycznej. Oddawajcie cześć naszej Królowej Matce. Bądźcie ludźmi wiary. Umacniajcie się między sobą. Każdy i każda jest świątynią. Pierwszy list do Koryntian 6, 19. I jest ciężkim grzechem działać przeciwko bratu, fizycznie lub słownie. Bądźcie uważni, abyście nie cierpieli bardziej podczas ostrzeżenia. Ludu naszej Królowej Matki. Ludzie są sądzeni z miłości. Dlatego bądźcie miłością, a wszystko inne będzie wam dodane. Błogosławię was błogosławieństwem, jakie otrzymuję od naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Święty Michał Archanioł. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, musimy trwać w uważności, by nie dać się zdezorientować. Uważajmy na tę religię, jaką nam przedstawią jako jedyną. Nie możemy jej przyjąć, bo jest od złego. Święty Michał Archanioł wzywa nas do brania na poważnie aktualnych wydarzeń. Przygotujmy się dalej duchowo i materialnie, tak jak wskazało nam niebo. Wszystko zostało nam objawione z wyprzedzeniem. Amen.